Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test nowości Bell z Biedronki. Dawno takiego testu u mnie na kanale nie było, ale tym razem postanowiłam, że skuszę się na kilka produktów, no i sprawdzimy, co w trawie piszczy, sprawdzimy, czy kosmetyki Bell z Biedronki są tak fajne, jak były kiedyś. No bo kiedyś testowałam tych produktów dużo więcej, nagrywałam Wam test praktycznie za każdym razem, jak wychodziła nowa kolekcja. Później stwierdziłam, że mam po prostu tego wszystkiego za dużo. Miałam też wrażenie, że w każdej nowej kolekcji jest ciągle to samo, ciągle pudry, rozświetlacze, bronzery. Nie było po prostu nic nowego. Ale ostatnio trochę o tym myślałam, no i doszłam do wniosku, że fajnie by było wrócić do tych testów, nagrać Wam taki test nowości Bell z Biedronki raz na trzy cztery miesiące, zobaczyć, co ciekawego się dzieje w szafie Bell, no i czy te produkty są cały czas takie same, czy może wychodzi coś nowego. Dzisiaj bierzemy na tapet kolekcję stricte sylwestrową, taką iście karnawałową. Jest to kolekcja, która się nazywa chyba Blink Blink, czyli mamy mieć dużo błysku, dużo brokatu. No i ten brokat ma nam zapewnić cień um, Glossy Party Pigment. Dostępne są chyba dwa kolory, w mojej Biedronce był tylko jeden i jest to zero jeden Confetti. Jeśli chodzi o pozostałe produkty, na które się zdecydowałam, jest to puder i jest to po prostu Red Carpet Blur Powder, puder blurujący, czyli coś standardowego, jeśli chodzi o kolekcję Bell z Biedronki. Mamy też Party Setting Spray, czyli mgiełkę utrwalającą makijaż, oraz mamy błyszczyk i ma być to kremowy błyszczyk do ust, który ma dawać podobno dosyć mocne krycie. Także sprawdzimy. Już podkład jest to lirene My Master, jest to moje odkrycie końcówki tego roku. Naprawdę rewelacyjny podkład. On mi bardzo przypomina w efekcie na skórze podkład Eveline Better Than Perfect, tylko jest troszkę mocniej kryjący i mam wrażenie, że jest bardziej trwały. Także jest to coś idealnego dla mnie, podkład, który daje naturalne wykończenie. Ma naprawdę porządne krycie, to krycie jest średnie z możliwością budowania, ale przy tym nie daje efektu maski, wygląda na skórze dosyć lekko, także naprawdę fajna opcja drogeryjna. Odkąd nagrałam dla Was film z testem tego podkładu, to używam go przy każdym makijażu i powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo z niego zadowolona. Mój odcień to beige. Nałożyłam już wcześniej również korektor i puder. Korektor to Bell i jest to Coffee Serum Concealer z kofeiną, kolorek zero jeden Coffee Cream. A jeśli chodzi o przypudrowanie okolicy pod oczami, to również moje odkrycie końcówki tego roku. Jest to nam Under Eye Setting Powder, ten z tej bardziej naturalnej serii, dziewięćdziesiąt procent składników pochodzenia naturalnego. Test zaczynamy od pudru Red Carpet. Jest to blurujący puder prasowany do twarzy, dziesięć i pół grama, zero jeden Party Blur. Wydaje mi się, że jest tylko jedna wersja. I powiem Wam, że jak otworzyłam ten puder, to troszkę się zdziwiłam, że on jest aż tak ciemny. Teraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało na swatchu, ale wydaje mi się, że inne pudry, które testowałam, jeśli chodzi o Bell, były zazwyczaj jaśniejsze. Ale sprawdźmy. Mam nadzieję, że on nie będzie przyciemniał, bo ten podkład jest dla mnie tak na styk. No i za ciemny puder, no nie wyglądałby pewnie zbyt dobrze. Okej, wydaje mi się, że ten puder nie będzie dawał takiego stricte koloru. Nałożyłam go na tym swatchu dosyć sporo, a on dał mi tylko taką delikatnie odbijającą światło satynę.
Tak się to prezentuje, mam nadzieję, że będzie to widać. To nie jest takie, wiecie, mocne rozświetlenie, tylko właśnie taka troszkę mocniejsza satynka. Puder dosyć intensywnie pachnie, ale jeśli chodzi o kosmetyki Bell, to zazwyczaj tak jest. Jest to zapach, powiedziałabym, że taki lekko perfumowany. Nie jest na szczęście jakiś mocno duszący, ale wydaje mi się, że gdyby nie było tego zapachu, to byłabym bardziej zadowolona. Jeśli chodzi o zapachy w kosmetykach, to lubię owocowe, lubię delikatne, a ten zapach no jest taki stricte perfumowany, taki perfumowano-mydlany, więc w sumie dosyć dziwny. No ale okej, przejdźmy sobie do testu. Wzięłam sobie taki dosyć duży pędzel do pudru. No i sprawdźmy, jak ten puder będzie na podkładzie z lirene wyglądał. Ten podkład z lirene nie jest jakiś mega wygładzający, więc jeżeli będę miała wygładzenie, więc jeżeli będę miała efekt blur, no to będzie zasługa tego pudru. No i tak jak obiecuje producent, ten blur faktycznie jest. Szczególnie widać to w tym miejscu, gdzie mam dosyć mocno rozszerzone pory. Tutaj mam też suche skórki, bo ostatnio byłam dosyć mocno przeziębiona i powiem Wam, że jak przypudrowałam sobie tą stronę nosa, to wygląda to na pewno lepiej niż bez pudru. Także na razie prezentuje się to spoko. Sprawdźmy sobie teraz na czole, jak ten puder będzie wyglądał, czy wybluruje mi zmarszczki, tak jak ten puder znam pod oczy. Tak, myślę, że wygląda to naprawdę świetnie. Skóra jest bardzo ładnie wygładzona i ten puder nie przyciemnia. Chociaż on w opakowaniu wygląda na dosyć ciemny, to moim zdaniem nie daje żadnego koloru. Także podsumowując ten puder, jeżeli macie poprzednie pudry z Bell, to myślę, że nie jest on Wam potrzebny, bo to jest bardzo podobny efekt, to jest bardzo podobny produkt, ale jeżeli nie macie żadnego pudru prasowanego, a szukacie czegoś fajnego, czegoś lekkiego, co nie da efektu pudrowości, ale da efekt blur i ta skóra będzie faktycznie ładnie wygładzona, no to myślę, że to jest naprawdę kosmetyk wart uwagi w dobrej cenie. Ja na ten moment nie mam żadnego pudru prasowanego z Bell, także podejrzewam, że będę chętnie po ten sięgać. Poza kamerą nałożyłam sobie bronzer oraz rozświetlacz. Bronzer to paleta od Bell Coffee Duo Contour. Bardzo ładny, delikatny bronzer, taki stricte mleczno-czekoladowy, niezbyt chłodny, niezbyt ciepły. Bardzo fajna formuła. Jeśli chodzi o rozświetlacz, sięgnęłam dzisiaj po paletę Mexmo i jest to Facetune wersja Light. Bardzo ładny, taki złoto-szampański rozświetlacz. On daje delikatny efekt drobiny, ale ta drobina nie jest zbyt duża. Także myślę, że i na co dzień się sprawdzi i jeżeli go dobudujemy, to będzie fajną opcją na większe wyjścia. Przechodzimy sobie do kolejnego produktu od Bell i jest to Glossy Party Pigment w kolorze zero jeden Confetti. Jak mówiłam, z tego co kojarzę jest jeszcze drugi kolor, ale w mojej Biedronce go nie było. Ten jest dosyć mocno różowy, powiedziałabym, że nawet nie stricte różowy, a malinowy.
Jest to taka malina troszkę przełamana srebrem. Powiem Wam, że w opakowaniu on nie wygląda jakoś super ciekawie. Ja też nie przepadam za mocno różowymi kolorami na powiece, ale na swatchu prezentuje się naprawdę zacnie. Wygląda to w ten sposób, także jest to taki mroźny malinowy kolor. Z jednej strony on wygląda na malinę, ale jak go przekręcimy, to jest bardziej srebrny, więc na oku może prezentować się naprawdę spoko. Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda w opakowaniu. Róż się tutaj dużo mocniej wybija i myślę, że nie widać tak tej srebrnej poświaty. Ona wychodzi dopiero na swatchu, także nie mogę się doczekać, przechodzimy do rzeczy. Najpierw oczywiście nałożę klej Glam Glue. Dawno nie nakładałam kleju pod brokaty, pod pigmenty, bo jeżeli testuję cienie błyszczące, to zazwyczaj nakładam je na sucho. No ale mamy tutaj do czynienia z cieniem sypkim. Także nie ma innej możliwości, trzeba nałożyć jakąś klejącą bazę, żeby to wszystko mi się nie osypało. Wzięłam sobie płaski pędzelek, którym będę nakładać ten cień i jest to Boho Beauty komunikatywnie K sześć. Będę się starała delikatnie wcisnąć ten cień w pędzel i nałożyć go na powiekę. Chcę nakładać tego cienia palcem, bo boję się, że on by mi się osypał, a jeśli chodzi o taki pędzel, to on bardzo łatwo łapie cień i faktycznie przekłada sto procent na powiekę. Cień wygląda tak, w mojej ocenie nałożył się bardzo ładnie, ładnie się przykleił, nie ma żadnych prześwitów, no i co najważniejsze, praktycznie nie ma osypu. Myślę, że ten cień by się super sprawdził do makijażu Cold Makeup, Winter Makeup, który jest ostatnio bardzo, bardzo popularny, bo to nie jest takie stricte zimne srebro, tylko właśnie kolor srebrny, a raczej kolor takiej zimnej, mroźnej maliny przełamany srebrem. Wydaje mi się, że już lepiej Wam tego cienia nie opiszę. Jeśli chodzi o ten produkt, to podejrzewam, że on by dał taką delikatną, lekką, połyskującą chmurkę, jeżeli bym go nie nałożyła na klej pod brokaty. No ale wiadomo, klej spowodował, że ta koncentracja koloru jest dużo większa i ten błysk jest dużo mocniejszy. Ogólnie powiem Wam, że naprawdę mi się podoba. Jak otworzyłam ten cień, to troszkę się przeraziłam, że jest aż tak różowy, ale na powiece no, nie daje takiego efektu mocnego różu, także ostatecznie jest naprawdę fajnie. Wytuszowałam rzęsy tuszem z Eveline i jest to tusz Sexy Eyes, no i makijaż oczu mamy skończony. Ostatecznie nałożyłam ten błysk na całą powiekę, no i powiem Wam, że wyszedł mi taki trochę śnieżynkowy make-up. Powiem Wam, że naprawdę podoba mi się połączenie tej matowej, brązowej podstawy z tym srebrno-różowym błyskiem na całej powiece. I myślę, że to nie jest zbyt dużo, to nie jest takie, wiecie, przytłaczające, ciężkie.
Powiem Wam, że ten cień mnie naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczył i myślę, że chętnie będę w najbliższym czasie po niego sięgać. Co prawda testowałam wcześniej już różne pigmenty z Bell, z tych kolekcji dostępnych w Biedronkach, ale powiem Wam, że było to tak dawno temu, że nie miałam pewności, czy on będzie fajny. Okazało się, że jest naprawdę spoko. Przechodzimy sobie do kolejnego produktu, czyli do mgiełki. Jest to po prostu Party Setting Spray, utrwalająca mgiełka do makijażu, pojemność pięćdziesiąt mililitrów i zanim przejdę do testu, to oczywiście sprawdzimy sobie atomizer. Ok, i już wiem, że ta mgiełka mi się nie sprawdzi, jeśli chodzi o atomizer, bo on po prostu pluje wodą. To jest bardzo, bardzo intensywna mgiełka. To może nie są jakieś mega duże krople, no ale zobaczcie, dwa psiknięcia i ta woda mi spływa z dłoni. Także będę musiała nałożyć tą mgiełkę z bardzo dużej odległości, żeby ta skóra nie była wręcz mokra. Może zróbmy jeszcze jeden test. Odsunę troszkę dalej dłoń i zobaczymy, jak to wyjdzie. Z takiej odległości mgiełka na skórze wydaje się być drobniejsza, delikatniejsza, ale i tak widzę na dłoni krople. Także powiem Wam, że ten atomizer najprawdopodobniej mi się nie sprawdzi i jeżeli mgiełka będzie fajna, to przeleję sobie do innej buteleczki z drobniejszym atomizerem. Ale oczywiście przetestuję ten produkt, zaryzykuję, tylko spryskam twarz z odległości całej ręki. Mam rękę wyprostowaną, no i zobaczymy. No powiem Wam, że hardcore. W odległości ja tą mgiełkę bardzo mocno na skórze czuję i ona daje od razu tak, wiecie, dużo wody. Ona mi dała taki efekt, jak gdybym się spryskała zraszaczem z wodą. Także to nie było przyjemne. Na pewno muszę sobie wziąć gąbeczkę i doklepać tą mgiełkę, bo mam po prostu na skórze widoczne krople wody. Jeśli chodzi o samo działanie mgiełki, no to będę musiała to dzisiaj sprawdzić, będę w tym makijażu chodzić cały dzień, no i zobaczę, czy ten podkład będzie jeszcze bardziej trwały niż jest normalnie. Co do wykończenia na skórze, to powiem Wam, że mgiełka dała delikatnie efekt mokrej skóry i to mi się naprawdę podoba. Może ten efekt jest widoczny, dlatego że ta mgiełka jeszcze nie wyschła. Może jak ona wyschnie, to tego już nie będzie. Ale wygląda to naprawdę spoko. Jeśli chodzi o sam atomizer, to to jest porażka. Na pewno nie będę używać tej mgiełki w tym opakowaniu. Wydaje mi się, że kiedyś w jakiejś kolekcji Bell z Biedronki były już mgiełki i chyba je nawet testowałam, ale nie kojarzę, żeby te atomizery były jakieś, wiecie, tragiczne, żebym gdzieś tam z tyłu głowy miała myśl, że ten atomizer będzie słaby. No a jednak jest to po prostu porażka. Lecimy sobie z ostatnim produktem, czyli z błyszczykiem. Jest to błyszczyk Funky Cream Lip Gloss, kremowy błyszczyk do ust. Jest to odcień zero jeden One Shot, ale wydaje mi się, że innych kolorów nie było. I powiem Wam, że w opakowaniu on wygląda na dosyć brązowy, dosyć ciemny. Także nie wiem, jak to się ma do makijaży karnawałowych, sylwestrowych. Powiedziałabym, że do takiego makijażu bardziej pasującym kolorem byłby po prostu nude, może delikatnie różany nude, taki bardziej uniwersalny kolor, no bo ten odcień nie jest taką stricte czekoladą i myślę, że nie każdemu on przypadnie do gustu.
Jeśli chodzi o zapach, to jest to po prostu malinka, jakieś malinowe cukierki, malinowa mamba, także zapach bardzo słodki, bardzo fajny. No i sprawdzamy, jak ten błyszczyk będzie wyglądał na ustach. Co do błyszczyków z Bell, które testowałam, to kojarzę, że one zazwyczaj nie były mocno kryjące, tylko były delikatne, dające efekt tafli i zazwyczaj były olejkowe, więc się nie kleiły. A jeśli chodzi o ten błyszczyk, to wydaje mi się, że on się będzie delikatnie lepił. On ma inną konsystencję, dosyć gęstą, taką wiecie, dosyć bogatą, otulającą, więc może usta nawilżać, ale przy tym mam wrażenie, że będzie się niestety kleił, czego ja nie lubię. Poza tym w przypadku takich klejących błyszczyków trzeba uważać z ilością, nie można przesadzić, bo te błyszczyki często się na ustach nitkują, no i wygląda to nieestetycznie. Jeśli chodzi o sam kolor, to mi się osobiście on podoba, bo ja lubię brązy na ustach. I jest to też taki brąz przełamany lekko ciepłą nutą, więc wygląda całkiem fajnie, nie jest w sumie za ciemny, na swatchu wydawał się ciemniejszy. Zobaczcie, tak się on prezentuje. Także na ustach robi się troszkę delikatniejszy. Użyłam go naprawdę małą ilość, a on mi się zlepia i tworzą się nitki, o których Wam wcześniej wspominałam. Także formuła niestety nie jest dla mnie, nie lubię takich błyszczyków. Odcisnę go sobie w chusteczkę, żeby on mi nie przeszedł na zęby, bo podejrzewam, że na te zęby by zaraz przeszedł. Po odciśnięciu nadmiaru w chusteczkę niestety ten błyszczyk nie wygląda już tak spektakularnie. Co prawda mam suche skórki, no bo byłam przeziębiona i te usta mam przesuszone, ale ten błyszczyk, jak jest nałożony w takiej naprawdę mini ilości i odciśnięty, to niestety wygląda nierównomiernie. Także jeżeli lubicie błyszczyki klejące i nie przeszkadza Wam zlepianie się ust, no to myślę, że spoko. Ja po prostu czegoś takiego nie lubię. Makijaż nowościami Bell z Biedronki z kolekcji Blink Blink mamy zrobiony, także przechodzimy sobie do podsumowania. Zaczynamy od moim zdaniem najlepszego produktu, który dzisiaj przetestowałam, czyli od pudru. Powiedziałabym, że jest to po prostu jeden z wielu dobrych pudrów, jakie wypuszczała do tej pory marka Bell w kolekcjach dla Biedronki. Rewelacyjny, bardzo lekki, delikatny, nie dający koloru. Może w opakowaniu wydaje się być ciemny, ale na skórze go nie widać. Nie ma efektu pudrowości, faktycznie tą skórę bluruje i wygładza. Także jeżeli potrzebujecie dobrego pudru prasowanego, no to myślę, że jest to fajny kosmetyk. Drugi produkt, który również jak dla mnie jest świetny, jest to Glossy Party Pigment, kolor zero jeden Confetti. Przepiękny odcień takiej mroźnej, troszkę srebrnej maliny. Naprawdę bardzo unikatowy kolor, bardzo mi się podoba, jak on wygląda. Bez problemu przykleił się na glitter primer, nie osypał się, na razie mi się w załamaniach nie pozbierał, wygląda bardzo lekko. Także jeżeli chcecie jakąś fajną błyskotkę do makijażu oczu, no to myślę, że warto się zainteresować. Dalej Party Setting Spray, no i niestety z przykrością muszę stwierdzić, że ten atomizer to jest porażka i powiem Wam, że nie rozumiem marek, które wypuszczają produkty z takimi atomizerami, no bo przecież te produkty są przez długi czas testowane, zanim na rynku się pojawią. No i co? Marka Bell testowała ten produkt, sprawdzała, jak to się aplikuje na skórę, no i wypuściła coś takiego.
No nie bardzo. Nie daje on co prawda dużych kropli, ale wypuszcza bardzo dużą ilość produktu na raz i ta mgiełka jest taka bardzo mokra, bo ten atomizer działa jak zraszacz. To nie jest taka stricte mgiełka, to nie jest produkt, który zmienia wodę w taką lekką chmurkę, tylko czujemy, jakbyśmy spryskiwali się dużą ilością wody. Ja czegoś takiego nie lubię. Będę ten produkt testować, ale po prostu przeleję do innego opakowania. Na ten moment skóra wygląda ładnie. Na początku ten spray dał efekt mokrej skóry. Teraz jak wysechł, to już tego nie widzę, ale powiem Wam, że tak czy siak ten makijaż mi się podoba. Będę tą mgiełkę dalej testować, no i za jakiś czas dam Wam znać, jak ona mi się sprawdza. Ostatni produkt to błyszczyk kremowy Funky Cream, no i niestety troszkę się zawiodłam, bo co prawda lubię kremowe błyszczyki, lubię gęste błyszczyki, ale nie lubię, jak one mi się na ustach kleją, nitkują, a ten niestety nawet przy małej ilości to robi. Kolor na swatchu wydaje się być dosyć ciemny, na ustach już tak ciemny nie jest. Jest to taki ładny, powiedziałabym czekoladowy nude, więc jeśli chodzi o kolor jest ok, zapach bardzo ładny, delikatna malinka. Ale co do samej formuły, to po prostu nie jest produkt dla mnie, bo takie błyszczyki po pierwsze właśnie się nitkują, a po drugie przechodzą na zęby, trzeba uważać z ilością. Także wolę jednak błyszczyki olejkowe z Bell. Bell bardzo często wypuszcza dla Biedronki takie, wiecie, lekkie błyszczyki taflowe, które właśnie są o takiej konsystencji trochę olejku. No i takie błyszczyki uwielbiam. Jeśli chodzi o ten, to nie jest po prostu produkt dla mnie. Jeśli chodzi o test nowości Bell z Biedronki i nową kolekcję Blink Blink, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak było, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie oczywiście znać w komentarzach, czy widzieliście w Biedronkach nową kolekcję od Bell, co na jej temat sądzicie, czy się na coś skusiliście, a jeżeli tak, to jak Wam się te produkty sprawdziły. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!